Siemanie, witajcie, witajcie na hardkorze kwadratowej. Kolejny filmik i kolejne pokazywanie, wyjaśnianie naszych amatorskich, e, autorskich e, pluginów. E, przechodzimy dzisiaj do P V P. Jak już widzicie, na, na pewno widzicie na, z opisu filmu, pokażę Wam nasze właśnie tutaj pluginki, które stosujemy i jak u nas się walczy. To jest takie, słuchajcie, troszeczkę połączenie jeden z osiem z naszą wersją. Jakoś strasznie dużo to się nie różni, ale jest parę, parę czynników, które wpływa, wpływa na tą grę. Słuchajcie, najlepszym miejscem oczywiście do P V P jest arena, więc ja już się tam umie-, umierzam, zmierzam. Pyk. I słuchajcie, jest, jest, cudowna jest ta arena, po prostu ta pszczoła jest przecudowna. Słuchajcie, jest tu ze mną Spartanin i jest Matix i mm, my tu się przygotujemy i no i zaczynamy, pokażemy wam, pokażemy wam, z czym to się je. Ja mam mieczyk, e, jeszcze sobie zjem mięsko, co bym był e, syty i za chwilkę do was wracamy. No i witajcie po krótkim cięciu. Słuchajcie, pokażę wam teraz, jak wyglądają asysty. Ja dobiję Spartanina, a Matix zabierze mu przynajmniej połowę, połowę życia, żeby się liczył do, do rankingu. E, więc musi zabrać przynajmniej połowę, połowę życia, żeby się nawet nie liczyć do rankingu, źle mówię, do asysty, żeby się e, zaliczał. Więc lećmy z tym koksem. Lej go. Walnij go jeszcze raz. Dobra. I pół! Teraz widzicie tutaj nad Spartaninem napis knockout. Do tego za chwilkę e, przejdziemy. To wam już za chwilkę wytłumaczę. A teraz Spartanin giń. I proszę bardzo, Spartanin dostał w tym momencie cztery punkty. Ja dostałem, jak widzicie, czternaście. Matix dostał osiem. Ja dostałem najwięcej punktów, ponieważ ja go zabiłem. Spartanin dostał troszkę punktów, ponieważ został zabity przez Matixa, a Matix jest w tym momencie w topce i ma pomiędzy nami, pomiędzy naszą trójką ma najwięcej punktów. I to dość znacząco. Słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda. To ja wam podałem teraz taki jeden, taki dość prosty przykład, tak? Jak to wyglądają te asysty. Jednak wszystko zależy od tego, ile macie punktów P V P, na w którym miejscu jesteście po prostu na topce i kogo zabijecie. Ogółem chodzi o to, że osoba, która jest w topce, czyli gdzieś tam na samej górze, nazwijmy to w pierwszej dziesiątce, zabije kogoś z samego dołu, to tych punktów nie dostanie w ogóle za to, że zabije, czyli jakiś Pro Elo Cox, zabije kogoś, jakiegoś, nazwijmy to nubka, który zaczyna z tysiącem, z tysiącem rankingu. Więc ten ranking działa tak, że jest dość mm, Dość sprawiedliwie po prostu, tak? Czyli osoba z topki dostaje mniej punktów, zero, jeśli zabije jakiegoś naprawdę nubka. I asysta, tak jak widzieliście, też, czyli ja na przykład będę lać kogoś przez godzinę i tak dalej, a ktoś przyjdzie mieczykiem dobije, to i tak te punkty też dostanę ze względu na tą właśnie moją na przykład asystę. Więc słuchajcie, tak mniej więcej wyglądają asysty. I teraz słuchajcie, przechodzimy do tego nokautu, który widzieliście nad Spartaninem przed chwilką. Ja teraz zabiję Spartanina. Yy, smuteczek. No przykro mi. Prosto w łeb. Jak widzicie, mm, Spartanin został powalony. Teraz mogę go zreanimować. Mam chwilkę czasu na to. Za chwilę wam pokażę, jak to wygląda od drugiej strony. Ale żeby reanimować kolegę, musicie mieć przynajmniej pięć punktów expa i po prostu klękacie jakby nad kolegą. Widzicie? To jest czas, który musi upłynąć, żeby kolega powstał. I tak oto Spartanin żyje na nowo. A teraz prosiłbym was, żebyście mm, mnie zabili i ja wam pokażę, jak to wygląda od strony e, tego e, zabijanego. O, obojętne, który mnie zabijcie. Dodali sobie właśnie expa. Śmiało. I w tym momencie jestem w nokaucie. Widzicie, jest y, minuta czasu na to, aby, aby mnie ktoś z kolegów podniósł. Mogę wbić backslash i zaakceptuj śmierć i zginąć od razu, bądź też poczekać, aby któryś z kolegów, albo nawet nie kolegów, nie kolegów, przypadkowo przechodzących na przykład, <laughs> cię zreanimował. Tylko pamiętajcie, ta osoba, która reanimuje kolegę, musi mieć pięć punktów expa przynajmniej. Więc proszę, zreanimujcie mnie teraz. I jak widzicie, z mojej strony również widzę procenty, które wzrastają i... Uhu! Dziękuję, Matix. Widzimy, kto mnie zreanimował. Eee, po co? Nie wiem, <laughs> ale mnie zreanimował. Żyję dalej, mogę walczyć dalej. I słuchajcie, to chyba wszystko, jeśli chodzi o P V P. To był dość krótki filmik, ale pokazujący właśnie, jak to u nas działa. Mm, a, źle. Właśnie jeszcze jednej rzeczy wam przecież dosyć istotnej nie powiedziałem. Słuchajcie, jeśli chodzi o nokauty i podnoszenie graczy, reanimowanie graczy, zapamiętajcie tutaj parę jakby scenariuszy. Czyli teraz tak. Osoba nie będąca w gildii nie może podnieść osoby z gildii. Jedno.
Następne. Osoba z gildii może podnieść osobę, która nie jest w gildii, może podnieść osobę ze swojej gildii i może podnieść osobę z gildii sojuszniczej. Czyli nie może podnieść osoby z innej gildii, z którą nie jest w sojuszu. I tak to wygląda. Osoba bez gildii może podnieść... Aha, osoba bez gildii nie może podnieść osoby w gildii. To chyba mówiłem. <laughs> A jak nie mówiłem, to powtórzę jeszcze raz. Osoba bez gildii nie może podnieść osoby z gildii. <laughs> Słuchajcie, to na początek takie zamotane, ale to jest dość proste i dość takie intuicyjne, nie wiem jak to powiedzieć, tak? Że jak jesteś w gildii, to możesz swojego ziomka podnieść, możesz w gildii podnieść sojuszniczej, możesz osobę bez gildii podnieść, ale nie podniesiesz z innej gildii, tak? Takie dość, dość proste. Osoba bez gildii może osobę bez gildii podnieść, w gildii już nie. Więc słuchajcie, to już chyba wszystko. Matix, czy wszystko już powiedziałem? Wszystko powiedziałem. Więc słuchajcie, do następnego filmu, a następny filmik będzie o gildiach. Czym cię się ramy, to się nie posramy. Ci wam panara. Pa!